Przyjrzymy się dzisiaj indeksowi strachu, a że on jest bezpośrednio powiązany z indeksem S&P 500, to też najpierw krótkie spojrzenie na popularną amerykańską 500. Od 3 tygodni obserwujemy przecenę tego indeksu, gdzie głównym wsparciem jest poziom 3668 punktów i nawet dzisiejsze payrollsy nie specjalnie pomogły wzrostom amerykańskim indeksom, a wręcz mamy mieszane odczucia. Dow Jones nieznacznie rośnie, Nasdaq mocno traci, no i S&P 500 również nie radzi sobie dobrze. Patrząc na cały ten układ, który mamy od marca, czyli ten bardzo silny wzrost amerykańskich indeksów, też pierwszy zasięg korekty, jeżeli miałaby się taka wydarzyć, to 23,6 zniesienia FIBO i jest to poziom 3540. Warunek: najpierw dotarcie do wsparcia na 3668 oraz przybicie tego wsparcia z dalszym spadkiem w stronę 3540. Na MACD histogram zaczyna schodzić poniżej zera i mamy sygnał wygenerowany 2 tygodnie temu, no sygnał, że czeka nas być może głębsza korekta. Na wykresie dziennym MACD i histogram już schodzą poniżej zera, ale te rosnące słupki mogą spowodować to, że zobaczymy jakieś odbicie korekcyjne. Odbicie korekcyjne może wyjść nawet w stronę 3900 punktów, ale wsparcia, które mamy po rozbiciu tych dołków i dzisiejszy test poziomu 3800 punktów, magia okrągłych cyfr, może sprawić to, że zejdziemy z powrotem tutaj w okolice tego kluczowego, krótkoterminowego wsparcia na 3668. Kolejnym 3540. Wszystko zależy od chyba rynku obligacji, bo tutaj w Stanach Zjednoczonych dyskusja na temat ewentualnego przegrzania gospodarki oraz wpompowywanie nowych, coraz to większych środków w celu pobudzenia gospodarki budzi od razu presje inflacyjne, co widać na rosnących, ciągle rosnących rentownościach amerykańskich bundów.
To jasny znak, że inwestorzy mogą obawiać się o jakiś chwilowy zastój na rynkach ryzykownych aktywów. Patrząc na poziomy dzienne, właśnie duża szansa do tego, że przecena nastąpi w stronę 3540. Na razie po dwudniowych korektach powstają nam od szczytu impulsy spadkowe z targetami, o których wspominałem. Przekładając to na indeks strachu, na kontrakty kwietniowe uklepują powoli denko w okolicach 27 punktów, natomiast to, co się dzieje na wykresie godzinowym, jest chyba dużo ciekawsze. Patrząc na miesiąc marzec, ostatni szczyt przed dołkiem po jego wybiciu stał się wsparciem i to jest poziom 27 punktów. Na payrollsach ta zielona świeczka pokazała tylko i wyłącznie niepewność związaną z przegrzewaniem gospodarki, rosnącymi obawami o wzrost inflacji. To też od 1 marca mamy opór w okolicach 30 punktów. Jak to ma się do historii? Tutaj, gdybyśmy popatrzyli na kontrakty oraz na indeks strachu, jak zachowuje on się w okresie największego wzrostu, czyli od marca ubiegłego roku, właśnie jesteśmy w okolicach minimów na tych poziomach, a wzrost obawy o inflację może spowodować to, że indeks zmienności na S&P 500 czy indeks strachu powinien wyjść na wyższe poziomy. Na razie utknęliśmy w trendzie bocznym. Najbliższe dni pokażą, czy opór zostanie wybity, będziemy wędrować na północ, czy zobaczymy powrót w stronę wsparcia i wybicia minimów z 3 marca. Na wykresie dziennym zarówno te świeczki, dwie spadkowe, jak i te trzy świeczki wzrostowe zatrzymane na oporach Robią coś na kształt formacji V, a kontynuacja formacji może doprowadzić do wzrostu indeksu strachu na wyższe poziomy.